Dzwoneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Rakieta A B C i lot przez galaktykę słów. Na skraju naszej wyobraźni, gdzie rzeczywistość spotyka się z marzeniami, istniała niezwykła stacja kosmiczna, baza Alfabeton. To właśnie stamtąd wyruszały najważniejsze misje edukacyjne we wszechświecie. Dziś jednak czekała ich wyjątkowa wyprawa – lot przez galaktykę słów. Na pokładzie statku Rakieta A B C czekała trójka bohaterów. Ada, ciekawska dziewczynka z głową pełną pytań i tornistrem pełnym zeszytów. Benio, jej starszy brat, miłośnik łamigłówek i wymowy trudnych słów. Alfik, mały robocik alfabetownik, który mówił tylko w rymach i znał wszystkie litery świata. Rakieta gotowa, systemy działają, czas wystartować w kosmiczną literową przygodę, zawołał Alfik, machając metalowymi rączkami. Dokąd lecimy najpierw? Zapytała Ada. Do literowych planet. Od A aż po Z. Na każdej czeka inne słowo, zadanie i niespodzianka. Musimy odzyskać zaginione głoski, które rozproszyły się po całej galaktyce. Startujemy w trzy, dwa, jeden, odlot! Krzyknęli razem i rakieta A B C poderwała się w powietrze, zostawiając za sobą smugi kolorowych dymów w kształcie liter. Po kilku minutach lotu przez alfabetyczną przestrzeń Alfik ogłosił. Pierwsza planeta zbliża się do nas. Witajcie na planecie A, planeta A jak ananas. Na planecie A wszystko było ananasowe. Drzewa wyglądały jak wielkie ananasy, a w powietrzu unosił się zapach arbuza i awokado. Zadanie: znajdź trzy słowa na literę A, powiedział Alfik. Ananas, arbuz, ala, krzyknęła Ada. Akceptuję odpowiedzi. Ach, lecimy dalej. Planeta B jak balon. Na tej planecie nie było grawitacji. Wszędzie unosiły się balony, a mieszkańcy poruszali się w podskokach jak bąbelki w napoju gazowanym. Słowo na B? Zapytał Alfik. Balon, but, basen, odparł Benio. Alfik zarejestrował odpowiedzi w swoim brzuchu pamięci. Bajecznie, buzie uśmiechnięte, brawa dla was. Planeta C, jak czapka, planeta C była zimna, cała w lodzie, ale każdy miał tam czapkę. Nawet ryby. Ada zaczęła tańczyć z pingwinami. Czapka, cukierek, cyrk, wykrzykiwała między piruetami. Czysta poezja, czuję ciepło w zamarzniętym sercu robota, zaśmiał się Alfik. Tak odwiedzali kolejne planety. Planeta D, jak dom domy z dżemu, drzwi z drewna, a pieski robiły drra, dom, drzewo, dinozaur. Planeta E, jak ekran. Wszędzie były hologramy słów. Dzieci czytały ekspres, elf, echo. Planeta F, jak foka, planeta pełna wody i ślizgających się fok z fioletowymi deskami surfingowymi.
Foka, farba, fantazja. Planeta G jak gitara, wszystko grało. Nawet góry i gąsienice grały na gitarach. Gitara, góra, guma. Planeta H jak huśtawka, huśtawka, herbata, hipopotam, krzyknęła Ada, huśtając się w powietrzu. Hop, humor, hurra, podskoczył Alfik. Planeta Primabu jak igła, planeta pełna haftów, nici i igiełek, które wyszywały literki na niebie. Igła, instrument, iglo. Planeta Joteł, jak jabłko drzewa jabłkowe z wiszącymi zdaniami. Jestem jak jabłko, słodki i mądry. Jabłko, jajko, jamnik. Planeta K jak koń, galaktyczne konie galopowały po tęczowym piasku. Koń, kapelusz, kawa. Planeta L jak lampa, wszystko świeciło, nawet liście. Lśniące lampy lewitowały w rytmie muzyki. Lampa, lis, lody. Planeta M jak miś, miś, marchewka, mapa. Benio aż klasnął z radości, bo bardzo lubił misie. Uf, to była literowa połowa galaktyki, westchnęła Ada, siadając obok robota. Jesteśmy w połowie misji. Przed nami druga część, od N do Z, oznajmił Alfik. I coraz trudniejsze słowa, dodał Benio z błyskiem w oku. Gotowi na dalszy lot? Zapytał Alfik. Rakiecie dajemy moc, odpowiedzieli chórem. Rakieta A B C znów zapłonęła literowymi silnikami i ruszyła w dalszą drogę przez galaktykę słów. Rakieta A B C przemierzała teraz drugą połowę galaktyki słów. Alfik migotał delikatnym światłem, jego czułki były antenami do literowych zakłóceń. Uwaga, zbliżamy się do planety N, zakomunikował z dumą. Planeta N, jak niedźwiedź, cała planeta była porośnięta mchem, a misie polarne nosiły nosidła z notatnikami. W powietrzu unosił się zapach nektaru i naleśników. Niedźwiedź, nos, noga, wymieniła Ada. Niezwykle nośne, przytaknął Alfik, notując w pamięci. Planeta O, jak okno, planeta zawieszona między chmurami, zbudowana z okien. Przez każde było widać inny świat. Ogród, ocean, operę, okno, orzech, opona, krzyknął Benio. Alfik zarejestrował i zapiął kolejną literkę w swoim pasie literowcu. Planeta P, jak pióro. Wszędzie fruwały kolorowe pióra, a ptaki pisały nimi na niebie poematy. Alfik aż kichnął od tylu papuzich barw. Pióro, poduszka, pomidor, uśmiechnęła się Ada. Prawidłowo, pełna poezja, planeta Q jak quinoa. O nie, trudna planeta. Benio się zaniepokoił. Planeta Q była spokojna, a jej mieszkańcy, kulki quinoa, tańczyli w rytmie cichych kwintetów. Quinoa, quiz, quasi, zaproponował Alfik. Niełatwo, ale super ciekawie, przyznała Ada. Planeta R jak rakieta. Ciekawa rzecz, ta planeta wyglądała jak jedna wielka rakieta, a na niej inne miniaturowe rakietki. Rakieta, robot, rower, rymująco i rakietowo. Alfik zrobił piruet. Planeta S jak słońce. To była jedna z najjaśniejszych planet, cała ze złotych liter S, świecących jak słońce.
Alfik nałożył okularki przeciwsłoneczne. Słońce, sofa, syrena, powiedziała Ada. Słoneczne słowa. Super sprawa. Po zakończeniu wizyty na planecie S nasi bohaterowie usiedli w kabinie rakiety. Zobaczyli przez okno rozgwieżdżone litery zawieszone jak gwiazdy. Zostało tylko kilka liter, powiedział Benio. Ale te najważniejsze, dodał Alfik, bo bez nich nie ma zakończenia. Rakieta ruszyła dalej, zostawiając za sobą świetlisty szlak słów. Czekała ich końcówka alfabetu, od T do Z. Ale czy uda im się dotrzeć na czas? Kurs na literę T, powiedziała Ada. Trzymajcie się, wkraczamy w ostatni odcinek naszej podróży. Rakieta A B C wleciała w najdalszy sektor galaktyki słów. Tam litery układały się w spiralne konstelacje, a każde słowo świeciło własnym blaskiem. Alfik włączył tryb finałowy, jego antenki zaczęły mrugać, a w tle grała spokojna melodia alfabetu. Zbliżamy się do ostatnich liter. Uwaga na planety T, U, F, W, X, Y i Z, ogłosił. Planeta T jak tęcza. Cała planeta była jak jedna wielka tęcza, z chmur wylewały się kolory, a tęczowe ryby śpiewały literowe piosenki. Tęcza, trawa, teatr, takie trio to triumf, zarejestrował Alfik. Planeta U jak ucho. Planeta była bardzo cicha, bo wszystko słuchało. Drzewa miały uszy, a skały szeptały sekrety. Ucho ul, ubranie, podsunęła Ada. Urocze, uwaga zapisana. Planeta Futo jak wanilia. Wanilia, wersja angielsko-polska. Planeta pachniała wanilią, a mieszkańcy, waniliowe lody, porozumiewali się przez zapachy. Wanilia, wulkan, voucher, zaproponował Benio. Voila! Waniliowo i wyjątkowo. Planeta W jak wąż, wszystko było w kształcie falujących linii i wszystko mówiło głosem super! Wąż, woda, worek, wspaniałe wyrazy, zachwycił się Alfik. Planeta X jak ksylofon, ksylofony rosły jak drzewa, a każdy dźwięk był literą. Trzeba było zagrać X, by drzwi się otworzyły. Ksylofon ksero, ksenon? Zapytał Benio niepewnie. Ekscelentnie. X wcale nie musi być trudne. Planeta Y jak Yeti, ta planeta była biała, mroźna, a wszędzie chodziły futrzane stwory z literkami na brzuchach. Yeti, jogurt, jojo, jupi, planeta Z jak zamek, planeta Z była końcem galaktyki i wyglądała jak ogromny zamek z książek. Na wieżach stały litery, a każda miała swoją flagę. Zamek, zegar, zabawa, powiedziała Ada. Zapisane, zakończone. Znakomicie! Alfik zaświecił na zielono. Kiedy odwiedzili ostatnią planetę, rakieta A B C zawróciła w kierunku bazy Alfabeton.
W kabinie zapanowała ciepła cisza. Wszyscy patrzyli przez iluminator na leciutkie, migoczące litery, które teraz wracały do swojego miejsca w alfabecie wszechświata. To było niesamowite, westchnęła Ada. Już nigdy nie spojrzę na alfabet tak samo, dodał Benio, bo każda litera ma znaczenie. Bez jednej nie ma słowa, a bez słowa nie ma opowieści, powiedział cicho Alfik. Kiedy rakieta wylądowała w bazie Alfabeton, czekała tam wielka tablica z napisem Misja ukończona. Litery wróciły na swoje miejsce. Dzieci zostały przyjęte jak bohaterowie. Zasłużyliście na medal z literki złota, ogłosiła dyrektorka Zeta. Alfik zaś zakończył misję najważniejszym zdaniem. Każde dziecko, które zna litery, może z nich stworzyć cały świat. I tak zakończyła się literowa podróż przez cały alfabet. Jeśli ta bajka Ci się podobała, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych przygód. Do usłyszenia!